Mama. Mama.
Proszę, śliniaczek.
Tak.
Proszę.
I
Ciepło to dmuchaj. Okej. No już możesz zjeść. Spróbuj. Dobra?
Tak.
No to smacznego. To są twoje nowe buty?
Tak.
Gdzie mama kupiła?
Pep.
Sklep? Pokaż mamie. Mmm, jakie ładne, to chyba konwersy. Przeczytasz mamie kicie kocie?
Tak.
No to dobra, to ja ci podam. Proszę, czytaj.
Tylko ta moja.
Kici kocia to moje. Brawo!
Tylko ta moja. O, taki czuczuj.
Tuli tuli.
Tylko ta.
<laughs> Kici kocia, tuli tuli.
Tu. Ja, ja, koło babeka.
Do Pawełka chcesz iść?
Tak, koło babeku, koło babeku.
Koło Pawełka chcesz, dobrze. Chodź. Do taty.
Tak, koło taty.
Tata śpi jeszcze, wiesz?
Tak. Babek.
Chciałam Wam polecić zamiennik tej maski z Kiehl'sa. Mam teraz tą maskę z Origins. Dzisiaj miałam ją już drugi raz na noc, bo ją się właśnie na noc aplikuję. I jest taka gładziutka skóra, że naprawdę myślę, że ona jest świetna. Nawet wydaje mi się, że lepsza od tej z Kiehl'sa. Moja codzienna miksturka, czyli ciepła woda, miód i cytryna. Mam akurat miód akacjowy, on jest przepyszny. I to jest mój rytuał, nie żadna kawa, nie żadna herbata, tylko dzień zaczynam od właśnie takiej wody z sokiem z cytryną i z miodem. I dopiero później zabieram się za śniadanie. Mamy tutaj pyszne wiejskie jajuszka i powiem Wam ciekawostkę, którą się dowiedziałam od pani dietetyk, z którą rozmawiałam. Miałam taką konsultację dotyczącą właśnie Aleksa diety i ona powiedziała, że ogólnie dzieci w wieku dwóch lat nie powinny jeść jajek częściej niż co drugi dzień. Także jeśli macie takie maluszki w domu, no to taka ciekawostka. Ja tego nie wiedziałam. I robimy jajeczniczkę. Będziemy mieć dzisiaj taki miks, będzie fasolka w sosie pomidorowym, parówki, jajecznica i kanapki.
Jeszcze mam rukolkę piękną, więc zaraz wszystko tutaj ładnie ułożę na talerz i jak mi to wyjdzie, to pokażę Wam efekt końcowy. I gotowe śniadanko. Idziemy jeść. Hej, witam się dzisiaj z Wami już po tej stronie kamery w daily vlogu. Dziękuję Wam bardzo, że pisaliście ostatnio pod postem, jakie filmy chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Niestety ciężko byłoby sprostać w jednym filmie wszystkim Waszym oczekiwaniom i prośbom. Też chciałyście, żeby były jakieś outfity, troszeczkę gotowania, może jakiś foodbook, więc dzisiaj pokażę Wam wszystkie rzeczy, które będziemy jeść. Również opowiem, co gotowałam. I outfit <laughs> pokażę Wam dzisiejszy, czyli moje spodnie ze Stradivariusa, sweterek z Zary, pod spodem top z Zary i łańcuszki, obydwa są z Alicji Marii. I pierścionki, tak, tutaj mam ten z Dziubeki i zaręczynowy oraz moja obrączka. A, i kolczyki to z serduszka, także taki dzisiaj mój outfit. Mam nadzieję, że będzie mi ciepło, bo zaraz też wyruszamy z Aleksem na spacer. Opowiem Wam dzisiaj o temacie, który bardzo Was intryguje. Ja w grudniu pokazałam Wam się niejednokrotnie w vlogmasach w mojej odsłonie, w której pokazałam Wam się z problemami skórnymi, z trądzikiem. I opowiadałam Wam o tym, że stres, zarówno jak też pobyt w szpitalu, gdzie nie mogłam stosować swojej pielęgnacji, zadziałał po prostu strasznie na moją skórę. Ja wtedy miałam wysyp różnych, różnych, różnych rzeczy na skórze. Skóra mnie swędziała, zastanawiałam się, czy to nie jest jakaś bakteria. Okazało się, że nie, że to było po prostu zwykły nawrót jakichś tam zmian ropnych, trądziku, wykwitów i tak dalej. Poradziłam sobie z tym sama, dlatego że jeszcze wtedy karmiłam Aleksa piersią, nie mogłam przyjąć żadnych antybiotyków, no i stwierdziłam, że dam sobie radę sama. Dalej, jak widzicie, no moja skóra ma też różne jakieś tam wypryski, ale na pewno uważam, że temat został opanowany i cera wygląda znacznie lepiej. Jeśli kiedykolwiek będziecie mnie pytać, co na trądzik, jak sobie poradzić z trądzikiem, zawsze odpowiem Wam w jeden i ten sam sposób, a mianowicie złuszczanie i nawilżanie. To jest moim zdaniem klucz do sukcesu i nie można zarówno za bardzo wysuszyć skóry i jej złuszczyć, ale też nie można przesadzać i jej tylko nawilżać. Tutaj trzeba znaleźć, znaleźć ten balans i równowagę. Oczywiście niech się też wypowiedzą profesjonaliści, dermatolodzy, kosmetolodzy o jakimś większym doświadczeniu niż ja, ale ja Wam po prostu chcę powiedzieć, nieważne, nie zważając na to, czy jestem kosmetologiem, czy nie, chcę Wam po prostu powiedzieć, co u mnie zadziałało. Może zaczniemy od tego, że chciałabym, żebyście przede wszystkim skupili się na tym, aby mm, dokładnie wykonywać swój demakijaż, czyli najlepiej, żeby to były dwa albo trzy kroki. Mój demakijaż To aż trzy kroki. Pierwszy krok to płyn micelarny, który akurat ze sobą, którego akurat ze sobą nie wzięłam. Następnie używam takiego olejku do demakijażu twarzy. I na samym końcu, jak już sobie zmyję ten produkt, to używam mojej szczoteczki Foreo i z Clinique'a mam takie mydło w płynie do twarzy. I to są te trzy kroki i wtedy wiem, że moja skóra na pewno pozbyła się wszelkich jakichś zanieczyszczeń, resztek makijażu i wiem, że jest czysta. To jest podstawa, żeby nie zostały żadne resztki jakichś zabrudzeń czy właśnie makijażu, żeby skóra wyglądała ładnie, no i żeby też mogła chłonąć produkty, które później będziecie jej serwować. Następny krok, ja uwielbiam ten tonik i zawsze po niego sięgam, kiedy mam jakiś taki gorszy czas ze skórą. Bardzo długo używałam toników takich naturalnych i one też bardzo fajnie działały na moją skórę, tylko ona musi być wtedy zagojona, nie może być w takiej fazie aktywnej, gdzie mam wysyp. Natomiast kiedy mam taki czas gorszy, to kupuję sobie Clinique. To jest krok trzeci. Do skóry ja wzięłam do skóry mieszanej, bo taką wtedy też miałam. I mam takie zużycie, ja go bardzo lubię i on naprawdę zawsze ratuje, zawsze ratuje mnie z opresji. I to są właśnie też te trzy kroki, które tutaj mam z Clinique'a. Ja je zawsze kupuję właśnie, kiedy mam taki gorszy czas. Ten krem taki na dzień o żelowej konsystencji, oil free, on jest naprawdę świetny i też go Wam polecam. Jest taki leciutki i na dzień moim zdaniem idealny pod makijaż. I teraz przechodzimy do tej pielęgnacji wieczornej. I to jest też bardzo ważne, żeby tutaj zastosować przede wszystkim jakiś produkt z kwasami. Ja miałam dwa produkty kwasowe, peeling kwasowy marki doktor Skin i peeling kwasowy anti-acne z Bandi. To są takie dwa produkty i ja je stosowałam wymiennie. Je stosujecie tak jeden do dwa razy w tygodniu, raczej nie częściej. I tak, to zdecydowanie na pewno zadziałało na plus, wysuszyło te wszystkie zmiany, uspokoiło. No ja ogólnie jestem fanką kwasów, więc jeśli możecie sobie pozwolić, to serdecznie Wam polecam. Jeszcze wtedy była zima, nie było słońca, więc taki produkt idealny. Dodatkowo po tym peelingu kwasowym polecam Wam zakupić sobie coś, co będzie Wam bardzo mocno nawilżało skórę, albo Avène, ten Cicalfate, ale ja nie wiem też, czy się z nim polubicie, bo on jest taki bardzo, bardzo tłusty. Jeśli wolicie coś bardziej takiego w formie olejku, to ja kocham ten produkt z Alchemii. Ja kiedyś z nimi współpracowałam, natomiast wtedy chyba pokazywałam inne produkty. Tego produktu akurat nie. Natomiast Miałam go jako produkt do testów i został ze mną na dłużej. Używam go do dzisiaj, to już jest moje drugie opakowanie, będzie na pewno trzecie, moja przyjaciółka też używa. To jest świetny produkt, nie dość, że pięknie pachnie takimi cukierkami Nim dwa, to świetnie działa, jak sobie go nałożycie na wieczór, to rano się budzicie i ta skóra jest taka mięciutka, nawilżona. No to jest rewelacja. To jest niby serum, ale ja już po nim nie nakładam żadnego kremu zazwyczaj i to sobie zostawiam na noc. Zamiennie oczywiście też mam maskę z awokado, którą używam w sumie od niedawna. I to jest maska Origins z awokado, tak jak Wam mówiłam, i ona jest właśnie na noc. Po niej skóra też jest bardzo fajnie nawilżona, więc pamiętajcie, że jeśli używacie jakichś tam produktów kwasowych, to żeby też pamiętać o tym, żeby tą skórę nawilżać, nie tylko złuszczać, ale żeby właśnie złapać ten balans. I jak złapiecie ten balans, to na pewno ta skóra zacznie Wam się wyrównywać, nie będzie tych problemów skórnych i ja mm, po miesiącu już zauważyłam poprawę, no bo ten miesiąc na pewno trzeba odczekać minimum, żeby w ogóle zauważyć jakiekolwiek efekty, ale miałam naprawdę bardzo dużo tych stanów zapalnych. Jeśli mi nie wierzycie i nie oglądaliście jeszcze wtedy moich filmów, to wróćcie sobie do vlogmasa grudniowego i się przekonacie, bo no tam widać, w jakim stanie była moja skóra, teraz widać, w jakim jest, no moim zdaniem jest zdecydowana poprawa. Nie byłam u dermatologa, nie używałam żadnych produktów aptecznych, wszystko, znaczy aptecznych, no na przykład to jest aptecznym produktem, no ale wiecie, o co chodzi. Jakby tutaj jest tylko i wyłącznie gdzieś tam moja pielęgnacja, którą sobie gdzieś wypracowałam, więc y, chciałam się z Wami nią podzielić. Możecie spróbować, może akurat u Was też zadziała. Dobra, to na tyle, jeśli chodzi o tą pielęgnację. Jeśli byście mieli jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że wszystko tutaj widzieliście, co i jak, a my idziemy teraz na spacer, idziemy do piekarni po drożdżówki i przejdziemy się z tym małym brzdącem, bo już widzę, że tutaj mi się dobija do drzwi i jest dzisiaj bardzo aktywny. Jeszcze przy okazji chciałam Was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama. Nazwę i link macie zawsze w opisie. Staram się, żeby tutaj było coraz fajniej, coraz milej i no rozwijać się pod względem zdjęć, żeby Wam się podobały, żeby były dobre jakościowo. Także zajrzyjcie, będzie mi na pewno bardzo miło, jeśli zaobserwujecie mnie na Instagramie. Co pokazujesz pieskowi?
Tam, tam.
Idziemy dalej?
Tak.
Brudne. Daleko od ulicy.
I kawka.
Je, Ania.
Aleks jeszcze na drzemce, a ja już będę zajadać zupkę. I chciałam Wam pokazać, mówiłam, że będzie troszkę o gotowaniu, więc tutaj chciałam Wam pokazać ten przepis na kapuśniak z Thermomixa. Jak widzicie, jest trochę tych kapuśniaków, jest nawet z młodej kapusty, ale ten jest najwyżej oceniany i ten też właśnie zrobiłam po raz pierwszy, ale jest naprawdę bardzo dobry. Tylko tak, ja dałam samą kapustę kiszoną, nie dawałam tej białej kapusty, dałam dwa razy więcej ziemniaków niż jest tutaj w przepisie, dałam trzysta gramów i nie dawałam kiełbasy. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Nawet tej kapusty bym dała więcej, może nawet jeszcze więcej ziemniaków. Ja lubię, jak jest dużo, więc ym, tak wygląda. Jest naprawdę bardzo dobry. Trochę jeszcze musiałam doprawić po swojemu, ym, ale polecam Wam ten przepis. Odzywam się do Was troszeczkę później. Aleks sobie właśnie je obiad. Paweł pojechał po ryż, bo chce też dla nas przyszykować jedzenie i niestety nie mam ryżu. A jeszcze miał coś tam załatwić przy okazji, więc czekam na niego, aż przyjedzie z ryżem, będziemy też jeść, a później chciałam go namówić, żebyśmy pojechali do, to się nazywa Przylasek Rusiecki, o ile się nie mylę. Jest to chyba nowa miejscówka, z tego co wiem. Niektóre z Was, które są z okolic Krakowa bądź z Krakowa, polecały mi to miejsce, a dzisiaj jest ostatni dzień ładnej pogody i znowu <laughs> będzie deszczowo, więc trzeba to wykorzystać i mam nadzieję, że uda nam się jeszcze gdzieś skoczyć po Pawła pracy, a wieczorem idę na brwi. Moje brwi już są po pięciu tygodniach od tej henny, którą Wam pokazywałam chyba na Instagramie, jak robiłam właśnie pięć tygodni temu. I powiem Wam, że całkiem spoko się utrzymywał ten efekt. No już teraz gdzieś tam kształt jest fajnie nadany i ja go utrzymuję, natomiast no już jak widzicie są resztki dosłownie tej henny, albo w ogóle już jej nie ma. Część z Was, duża część pisała, że jednak Wam się podobam w tej wersji naturalnej. Ja jeszcze na pewno nie rezygnuję z tej henny, sobie chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało dalej. Przez te pięć tygodni też stosowałam olejek rycynowy na brwi, więc mam nadzieję, że troszeczkę też to podziałało i trochę się one zagęściły, dlatego że no ja bym chciała mieć taki efekt właśnie takich grubych brwi, nie lubię takich cienkich kreseczek. Kiedyś wszyscy takie robili, teraz już chyba nikt. Więc tak, no na pewno ten efekt jest przerysowany w pierwszy dzień, więc tutaj Was ostrzegam, jak mnie dzisiaj zobaczycie jeszcze wieczorem, będę się z Wami żegnać po tej hennie. No ale tak to wygląda. Później naprawdę jak się wymyje, wymyją te brwi, to wyglądają bardzo fajnie, mi się podobały. Weźmiemy talerzyk i pójdziemy tam?
Tak.
Na sofę?
Tak.
Gdzie jest mama?
Tutaj.
Tutaj? To jest mama?
Tak.
Cameron Diaz. Bardzo miło, synku, bardzo to jest miłe, co ty mówisz. W ogóle zamówiłam nowe puzzle i nowe książki dla Aleksa, bo ostatnio była taka deszczowa pogoda i stwierdziłam, że no musimy mieć co robić w domu. No i zamówiłam kilka książek, chyba dwie albo trzy pary puzli, bo w sumie mamy dwie pary, nie, trzy mamy pary i cały czas układamy je już do znudzenia. I czekam już od piątku zeszłego, czyli teraz będzie mijać prawie dwa tygodnie i dalej nie dostałam zamówienia. I okazało się, że wczoraj mi napisali, że brakuje im jednej pozycji, takiej książki Za dużo marchewek. No ale to jakby nie była jedyna pozycja, bo zamówienie było te większe i ja bym po prostu zrezygnowała z tej pozycji, żeby mieć szybciej te rzeczy.
Bagin bum bum.
No a oni gdzieś szukali tej książki, no i w końcu jej nie znaleźli. Teraz mi napisali, że jednak tej książki nie będzie. I dopiero jutro mi wyślą to zamówienie, więc będę czekać no ponad dwa tygodnie, bo wątpię, że przyjdzie przed weekendem.
Mój.
Także jestem trochę wkurzona, bo już czekam i czekam i czekam. E, ogólnie zawsze byłam zadowolona i polecam Wam tą księgarnię internetową, no bo ceny mają spoko e, i naprawdę opłaca się tam kupować, e, zdecydowanie bardziej niż w Empiku. E, no ale tyle czekać, ponad dwa tygodnie na zamówienie, a już po prostu naprawdę w te deszczowe dni to już nie wiedziałam, co <laughs> mamy tutaj z Aleksem robić. Już wszystkie zabawy, wszystkie książki przeczytane. No i aż sama dla siebie chciałam kupić, żeby móc czytać coś nowego. No ale mam nadzieję, że to przyjdzie w miarę szybko. Teraz też na majówkę wyjeżdżamy yy, do rodzinki, także tam nam niepotrzebne są zabawki, bo jest dużo atrakcji, jest pies, jest yy, babi, ciocie i tak dalej, więc nie będzie nudy. Tutaj sobie gotuję wodę na ryż, którego jeszcze nie mam. A tutaj Wam pokażę ten sosik. No tutaj nie ma nic innego jak e, po prostu kurczak, cebulka, papryka, taki sosik się wytworzył. E, nie wiem, czy tam coś jeszcze jest. No pomidory wiadomo. Ale jest to napra- naprawdę bardzo dobre. Ja jeszcze doprawiłam tak na ostro. Ja tak średnio lubię jakoś bardzo ostre jedzenie, ale mój mąż lubi, więc troszeczkę pod niego tutaj doprawiłam, mimo tego, że on <laughs> twierdzi, że to nie jest ostre. Dla mnie trochę jest, no ale jest bardzo dobre na pewno. I, i to też jest przepis termomiksowy. Ja sobie po prostu już tutaj przełożyłam do takiego małego e, garnka. Ten przepis. E, kurczak w sosie paprykowym. Też dość wysoko oceniony. Tak to wyglądać będzie finalnie, jak już podam e, z ryżem, mam też bazylię. Na pewno, o widzicie, cztery porcje, czyli tak dokładnie jak Wam mówiłam. I tutaj macie składniki, przepis, jeśli macie Thermomix, no to macie na pewno tą apkę. Tak to wygląda.
I gotowe. Wrzuciłam na szybko pranie i przyleciałam, bo przypomniało mi się, że chciałam się Was zapytać, do czego używacie takich napojów właśnie owsianych, jakichś ryżowych, migdałowych i tym podobne. Na pewno można użyć do owsianki, ale do czego jeszcze? Bo tak w sumie kupuję, a później nigdy nie wykorzystuję całego mleka i muszę go później wyrzucać, bo jest mniej więcej pół zużycia i ja nie bardzo mam pomysł, do czego jeszcze można wykorzystać. Może można zrobić jakieś fajne desery z tego, dajcie znać, bo jestem ciekawa. No i wiem, że Alpro, Alpro nie ma najlepszego składu, ale jeśli wiecie, które to mleko ma dobry skład, to też mi dajcie znać. Coś nie doczytałam. Generalnie coś się tutaj dzieje, ale jeszcze tego nie ma. W tym przylasku wysypali piasek, zrobili jakieś tam pomosty, ale to wszystko jest jeszcze w budowie, więc nie jedźcie, bo na razie nie ma tutaj nic za bardzo, ale i tak sobie spacerujemy. Ja się będę z Wami już żegnać, żeby Was tutaj nie straszyć. Jak widzicie, jestem już po brwiach, one teraz są bardzo, bardzo mocne, ale fajnie, ponieważ olejek rycynowy mi faktycznie je zagęścił, jeszcze tylko tutaj i z tej strony muszą mi podrosnąć te włoski i naprawdę już będzie bardzo, bardzo dobrze. A ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Coś tam się do Was odezwałam, powiedziałam, co u mnie słychać. Pokazałam też jakieś jedzonko, powiedziałam o kosmetykach, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. I do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa pa!